Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Painkiller Overdose, rozdział trzeci, poziom czwarty, Luna Park. No i będziemy patrzeć, jak się demony kręcą na wesołej karuzeli, albo na diabelskim młynie. Dobra, rozpoczęcie gry.
Mom and Dad never took me to the fair. Mom always preferred the torture chambers. Dad always preferred never to see me.
No widzę, że mama i tatuś niekoniecznie cię zabierali do Luna Parku. Dobra, znaleziono pancerz 1 na 6. Zabite potwory 149? Może być to krótkie. Dobra, co tu mamy? Zniszcz wszystkie obiekty. Aha, no to się super, już jak się uszkodził. Dobra. Czyli trzeba zniszczyć wszystkie obiekty, jeżeli chcemy zdobyć jakąkolwiek kartę. I przy okazji się uszkodziłem. I przy okazji jeszcze zniszczyłem sobie pancerz, no nieźle. Wow, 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 ała. Dziewczynko, czy ty nie powinnaś aktualnie umierać? Dobra.
Dun, dun, dun.
O, daj mi tą kość, spadnij se na dół, dziękuję. Ja cię kręcę, seriously. No, giniesz, giniesz. No tak, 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 najlepiej. Odpal się jeszcze, to będzie zajebiście. Dobra, gdzie mamy iść? Tam. Nie dostaniesz cukierków. Umierasz? Gdzie? No ja, najlepiej, no. No przecież cię no, uszkodziłem. Spoko. Ja bym pierw chciał tu zobaczyć, czy wszystkie obiekty zostały na pewno zniszczone. A, dobrze wiedzieć, że to była amunicja, no nieźle. Ile jest tych obiektów zniszczonych? 4 na 149. Wow. Nieźle. Tutaj nic nie ma, tu nic nie... O, tam jest jeszcze beczka. Jedna beczułka by mi gdzieś się tutaj zawieruszyła. Znaleziono amunicję, zabite potwory. Znaleziono zniszczono obiekty. 8 na 143, no dobra, spoko. Co to było?
19 na 143. Czy to już wszystko, czy jeszcze coś tu znajdę? Bo jeżeli tą sekwencję, tą grę, ten poziom mogę raz, dwa ukończyć, to chciałbym to zrobić. Fajnie, że na takie coś to w ogóle marnuje tej amunicji, nie? No dobra, mniejsza o to. Gdzie ja mam iść? Tu? Poważnie? Seriously? Aha, no dobra. Bilet został sprzedany. No ciekawe ten Luna Park. Aha. Jebiste przejście. Nie będzie tam jakiegoś sekretu? Nie, bo widzę, że tam są kolce. Dobra. Stop. Auć. Tu w ogóle ten jakiś nekromanta? Aha, jakaś po prostu kukiełka. Umierasz, dziękuję bardzo.
Bye-bye.
Umierasz? No umierasz, chłopie, umierasz. Dziękuję bardzo. O, kolejna amunicja do zebrania.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Na razie nie idę. No proszę bardzo. To się przyda. Może ja po prostu, o właśnie, poużywam tego. No ciekawe, czy by się dało wszystkie obiekty zniszczyć. Ale znając moje zajebiste szczęście? Pewnie nie, bo mam po prostu takie szczęście. Tego nie zniszczę, tego nie zniszczę, ale proszę bardzo, co my tu mamy? Amunicję. Amunicja się przyda jak najbardziej. Zniszczone obiekty 26 na 143. No w miarę to jakoś idzie, ale niekoniecznie tak dobrze, jakbym chciał. Tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma żadnych obiektów, nie ma żadnych obiektów. Dobra, nie, tu jest jeszcze, proszę bardzo. Kolejny. Okej. Czy ty rzucasz jakimiś granatami? No, ten co, piroman jakiś, co?
Dun, dun, dun. Another one bites the dust.
Dobra. Pozbierajmy sobie to.
W którą stronę teraz? Już mi ładny desant chciał zrobić. Dobra, tamtędy mam iść. Co to jest? Nie wiem. Aha, już chyba wiem, co to będzie. Niedługo się dowiem. Tu już chyba nie ma żadnych obiektów. Zniszczone obiekty z 29 na 143. Bardzo ciekawy challenge. Zniszczyć wszystkie obiekty. Pewnie dosyć takim, można powiedzieć, czasochłonnym, bo niestety musisz się rozejrzeć za każdym możliwym rogiem. Ała. Ten co mnie tak popchnął? Czy ty możesz umierać? Dziękuję bardzo.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Potrzebowałbym możliwe, że to. Ała, aha, czyli innymi słowy to jest co? Trucizna. Ty możesz... Jak to się w ogóle długo utrzymuje? Dobra, gdzie jeszcze? W tą stronę, dobra. Już? Już? Bardzo dobrze. 38 na 149. 34 zniszczone obiekty. Nawet jeszcze połowy nie ma. No dobra, niech im będzie. No, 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 no. Ty mnie akurat nie czaruj mi tutaj tym. Dziękuję. Oni również latają. Dobra. Ten kolejny to jest jakiś... O, a ten tu jeszcze jest jakiś... Tu i tu. A widzę, że tam troszeczkę was jest.
Kiss my shiny half-demon butt.
To... No. Tak możemy o wiele bardziej rozmawiać. Dobra. W którą stronę teraz? Dobra.
Dobra, tu. Ja, teraz tu. Rozejrzymy się tu za jakimikolwiek obiektami, ale nie widzę tu żadnych obiektów. A już za chwilę możliwe, że będzie koniec tej rozgrywki. Czy ja to w ogóle chcę zebrać? Nawet nie wiem, co to jest. Bo to po prostu od tak sobie tu wisi. Błąd, glitch graficzny, artefakt jakiś, coś w tym stylu. Dobra. Dobra, gdzieś mnie przekierowało, ale gdzie? Nie wiem. Ała!
Kiss my half-angel ass.
Czyli za śmietnikami też trzeba się rozglądać. Auć! O, super. Jak on się normalnie przerażająco dusi. Czy on też ten wybuch, czy on też wybucha czymś na koniec? Bo że tak to troszeczkę lipnie, ale no dobra. Dobra, tego i tak bym nie dorwał już. Czy ja mogę to... Nie, może niekoniecznie to, niekoniecznie to, o.
Kiss my shiny half-demon.
Dziękuję. Możesz umierać? Dziękuję bardzo. Gdzieś jeszcze. Dobra, tam cię widzę.
Kiss my shiny half-demon butt.
Tak. Nie lubisz tych demonów, spoko. Wydaje mi się, że ciut za dużo was tu jest.
Bye-bye.
A jestem pieron. I to dwóch nawet. Okej.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls.
Okej, chyba jedna fala została już... No, odbiłem pierwszą falę. Zniszczone obiekty, 56 na 43. No coś mi się wydaje, że już musiałem kilka ominąć. Choćby właśnie kubły na śmieci. Nie zwróciłem na nich większej uwagi. Aczkolwiek mogę się mylić. 60 na 40, na 143.
Ała, dobra. Nie robi mi nikt pleców. Nie, no ktoś mi plecy chce zrobić.
Demon butt.
Dziękuję bardzo. Pozbieraj to. No. Ile wy macie zdrowia?
Omelet, anyone?
No. I trzymać się z dala ode mnie. Dziękuję bardzo. Pozbieramy sobie złotko. Ile zebranego złota? Zebrane dusze. Dużo, dużo dusz ominąłem tak naprawdę. A, tutaj muszę przejść. No dobra, spoko. Mogę iść dalej? Mogę iść dalej.
Well, shiver me timbers.
To zaś tu za jakiś kapitan Jack Sparrow, kapitan Hack mnie atakuje.
If Daddy could only steady.
No i zajebiście. Jeszcze są tu jacyś? Chyba ja. Uff. Dobra, tam widzę, że są kolejni. Nie mówcie, że to będzie ostatnia sekwencja, chociaż kto wie. Możliwe, że tak będzie. Dobra. Pozbierajmy sobie to tu. Dziękuję bardzo. O, proszę bardzo, pancerz. No coś czuję, że to chyba będzie ostatnia sekwencja. 107 na... Aczkolwiek mogę się mylić, ale wątpię. Zniszczone obiekty 112 na 143. No naprawdę jestem ciekaw tej karty, ale wątpię, że mi się uda. Dobra. Zwłoki nie są liczone jako obiekty, szkoda.
Yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
Pozbierajmy sobie to. A może się uda, jeszcze 20 parę obiektów. A, ci się tam szczelają. A właśnie, jeszcze na statki pójdę. Może na statkach coś ciekawego znajdę. I wiecie co? Zapiszemy sobie. Zapisz, dziękuję bardzo.
O, super, że kto teraz zrobił. No proszę bardzo, na statkach też coś się znajdzie. Jeszcze 13. O, proszę bardzo, tutaj coś też jest. Czyli warto było tu po prostu przyjść. Jeszcze tak naprawdę ile? 11. No, jeszcze przy okazji znalazłem tą wzmocnienie. Mi się uda znaleźć tutaj gdzieś 11 obiektów, no fajnie by było.
Bye-bye.
Ała. Już. Chyba jeszcze trochę ich gdzieś tu zostało, co?
Tastes like chicken.
Coś czuję, że chyba... A, większość chyba musiałem poomijać, mi się wydaje, ale warto jeszcze tu się gdzieś rozejrzeć. Możliwe, że te kosze na śmieci gdzieś ominąłem. Albo po prostu mogę się mylić. Tu coś jest? Ja, nie ma nic. Dobra. Może gdzieś jeszcze będzie jakaś sekwencja i tam może znajdę resztę tego. Ała! Ale mogę się mylić. No, nie będzie tego. No trudno. Musiałem ominąć kilka.
Kiss my shiny half-demon butt.
Gdzieś się jeszcze pojawią. Dobra. A. No, czy innymi słowy musiałem ominąć. Ała.
Bye-bye.
Czyli kosze na śmieci ominięte były. Hopla. No.
Tastes like chicken.
No szkoda. Chociaż może jak... Może mogę się cofnąć, fajnie by było. Jakbym się cofnął i bym miał możliwość na przykład ogarnięcia tych pozostałych obiektów, ale mogę się... A, nie ma przejścia już, szkoda. No jeszcze raz się gdzieś tu rozejrzę, ale nic tu innego nie widzę. No, no trudno. Myślałem, że się uda, ale niestety się nie udało. Kurde. Ile tego brakowało? 6. Nie, 6, 7. O, ja pierniczę. 7 musiałem gdzieś obiektów pominąć, koszy czy coś takiego. Ach, no trudno. Walka powietrzna. Dobra, no nic. Co mamy tutaj za ten? Ukończ poziom przed upłynięciem 15 minut. No nie powinno chyba być to ciężkie. Dobra. No nic, ja tu kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!